Pani Natalia Połeć z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Będzinie. Zapraszam.
Dzień dobry. Jako że zbliża się lato, bo już dwudziestego pierwszego czerwca jest pierwszy dzień kalendarzowego lata, postanowiłam, że wykonam poster będący bliski otaczającej nas aurze. Również skupiłam się na tym, żeby nie przekazywać takiej typowo książkowej wiedzy, ale przedstawić coś kreatywnego, co może Państwa zainteresować. Jako że zapachy towarzyszą nam każdego dnia, zdecydowałam się, że to właśnie o zmyśle powonienia przedstawię moją prezentację. Na początek myślę, że warto zastanowić się, czym tak naprawdę jest zapach. A mianowicie jest to właściwość związków chemicznych bądź, bądź ich mieszanin, która polega na ich zdolności do pobudzania receptorów obecnych w nabłonku węchowym górnych części jamy nosowej. A co powoduje, że te substancje zapachowe są w stanie przenosić te zapachy? Jest za to odpowiedzialna grupa osmoforowa. Ta grupa jest grupą funkcyjną, która powoduje, że właśnie dana substancja przenosi ten zapach, jest jego nośnikiem. I jako przykład przygotowałam tutaj grupę hydroksylową, która występuje u alkoholi oraz fenoli, a także grupę aldehydową, czyli C H O, która występuje u aldehydów. Teraz przyszedł czas na jedną z tych ważniejszych kwestii, jaką przedstawiłam na plakacie. Jest nią funkcjonowanie i budowa narządu węchu. Na, za narząd węchu w organizmie człowieka odpowiada nos, a dokładniej nabłonek węchowy, który znajduje się w górnych częściach jamy nosowej i zajmuje on tam około dziesięć centymetrów kwadratowych powierzchni. Kiedy substancja zapachowa dostanie się do jamy nosowej, łączy się ona, albo inaczej rozpuszcza w śluzie, który pokrywa właśnie ten nabłonek. Śluz ten jest wytwarzany przez gruczoły węchowe zawarte w tym nabłonku i dzięki temu, że ta substancja zapachowa się w nim rozpuszcza, roz-, pobudzane są receptory, dokładniej chemoreceptory, właśnie zawarte w tym nabłonku. Funkcję chemoreceptorów w nabłonku węchowym pełnią komórki węchowe. Są to komórki dwubiegunowe czyli zbudowany w taki sposób, że od ciała komórki odchodzi akson i dendryt, który jest zakończony rzęskami. No i ten impuls nerwowy, który powstaje, kiedy ta komórka zostaje pobudzona, zostaje przenoszony, przetransportowany dendrytem aż do aksonu, a z aksonu do opuszki węchowej. To jest struktura, która jest położona poniżej płatów czołowych kory mózgu i jest ona odpowiedzialna za odbieranie i identyfikowanie zapachów. Z tej opuszki węchowej zapach, informacja o zapachu jest transportowana do mózgu, a dokładniej do płatów skroniowych. Warto wspomnieć o biologicznej funkcji narządu węchu, jaką jest ochrona naszego organizmu, działanie w sytuacjach zagrożenia, kiedy jesteśmy wystawieni na działanie jakichś substancji toksycznych i kiedy jesteśmy w stanie je wyczuć, wtedy możemy wystarczająco szybko na nie zare- zareagować i e, obronić się przed nimi w jakiś sposób. E, oprócz tego e, narząd węchu jest ściśle związany z narządami trawiennymi, ponieważ im większy głód odczuwamy, tym bardziej wrażliwe na zapachy są nasze receptory węchowe. Ważnym aspektem zmysłu węchu jest to, że jest to zmysł skojarzeniowy. Chodzi w tym o to, że określając zapach, określenie zapachu jest takim subiektywnym skojarzeniem słowa określającego ten zapach z zapamiętanym źródłem zapachu. Ważne podczas odczuwania zapachów na to, jak je odczuwamy, są okoliczności, w jakich jesteśmy na nie wystawieni. A na poziomie mózgu dzieje się to tak, że informacja o pobudzeniu dociera nie tylko do struktur odpowiedzialnych za węch, czyli w tych płatach, płatach skroniowych mózgu, ale także do tych, które są odpowiedzialne za odczuwanie emocji i za procesy pamięciowe. Jest to na przykład ciało migdałowate albo hipokamp. Następnym aspektem, jaki przedstawię na mojej prezentacji, będą czynniki, które wpływają na to, w jaki sposób odczuwamy zapach. Zależy to od substancji zapachowej i od człowieka, a dokładniej od jego wrażliwości na, na substancje zapachowe. Jeśli chodzi o chemiczne właściwości substancji zapachowych, to tutaj ważna jest bardzo struktura przestrzenna. Jako przykład mogę przytoczyć Związek, jakim jest limonen. Limonen ma dwa enancjomery. Te enancjomery praktycznie od siebie niczym się nie różnią, jednak zawierają niesymetryczny atom węgla, inaczej centrum chilarności. I te enancjomery mają właśnie podobną strukturę chemiczną, ale różnią się konfiguracją przestrzenną tych atomów węgla. Ta różnica powoduje, że enancjomery mają różne zapachy. I limonen prawoskrętny odczuwamy jako zapach cytrusowy z nutą pomarańczową, natomiast limonen lewoskrętny ma taki cierpki, podobny do terpentyny zapach z nutą cytryno-, cytrynową. Ważna jest także grupa funkcyjna i te grupy funkcyjne, które odpowiadają za odczuwanie z reguły przyjemnych zapachów, to grupa estrowa, eterowa, ketonowa i aldehydowa, a grupy funkcyjne odpowiadające za odczuwanie z reguły nieprzyjemnych zapachów to na przykład grupa tiolowa lub aminowa. I one zawierają atomy siarki lub azotu, które właśnie odpowiadają za ten nieprzyjemny zapach. Oprócz tego ważnym czynnikiem są też podstawniki zawarte w związku chemicznym i wiązania nienasycone, czyli te potrójne i podwójne, no i zwłaszcza ich ilość jest ważna. Jeśli chodzi o człowieka, to czynniki, które są ważne w odbieraniu zapachów, to są na przykład wiek, ponieważ wraz z wiekiem ta wrażliwość sensoryczna ulega stępieniu, co jest udowodnione naukowo. Ważny jest stan receptorów i neuroprzekaźników, stan zdrowia, płeć, a także kondycja psychiczna. Nadeszła pora na tą część plakatu, do której nawiązałam w tytule i czas odkryć, co tak naprawdę kryje się za niektórymi zapachami, które wielu kojarzą się z latem. Jako pierwszy mamy tutaj zapach maliny. Za zapach maliny odpowiadają głównie dwa związki chemiczne. Jako pierwszy zawarłam w plakacie aldehyd benzoesowy, który nadaje malinie słodki, lekko waniliowy zapach. Innym, inną substancją jest octan izoamylu, czyli owocowy, nadaje jej taki owocowy zapach. Następnym zapachem jest zapach mięty. Mięta od razu kojarzy nam się z takim orzeźwiającym zapachem, czasami nieco ostrym i za to odpowiada związek chemiczny, który nazywa się mentol. Następnie mamy też limonen, a dokładniej jego lewoskrętny enancjomer, który nadaje jej taki cytrynowy zapach.
Teraz nieco bardziej kwiatowy zapach, jakim jest piwonia. Za jej zapach odpowiada eugenol, a także octan benzylu. Eugenol nadaje jej taki korzenny i goździkowy aromat, a octan benzylu odpowiada za zapach słodki, kwiatowy, nawet owocowy można powiedzieć. Teraz nieco bardziej egzotyczne zapachy, a mianowicie kokos. Zapach kokosa, myślę, że każdy dobrze wie, że jest taki kremowy, orzechowy i słodki. I za to odpowiada gamma-nonalakton, a także kwas laurynowy, który nadaje mu taki właśnie zapach. Następnym owocem, który przygotowałam, jest ananas i taki przyjemny owocowy zapach nadaje mu octan etylu, a także limonen, który nadaje mu cytrynowy zapach. Nieco mniej oczywiste zapachy to na przykład zapach skoszonej trawy. Mimo tego, że wielu się kojarzą z latem, może właśnie być mniej oczywisty. I takim związkiem, który odpowiada za zapach, który wydziela się podczas koszenia trawy, jest alkohol, a dokładniej heksanol. Warto zaznaczyć, że ten zapach zależy od na przykład rodzaju trawy. Innym nieco mniej oczywistym zapachem jest zapach burzy. Jak pewnie Państwu się od razu skojarzyło, odpowiada za ten zapach ozon. Jest to taki metaliczny, ostry zapach. Oprócz tego za zapach deszczu odpowiada geosmina. Jest ona wytwarzana przez bakterie zawarte w glebie i daje taki zapach kojarzący się właśnie z deszczem. I jako ostatni zapach e, przedstawię Państwu zapach goździków, które kwitną prawie całe lato e, i za ich zapach odpowiada eugenol, czyli taki korzenny goździkowy aromat, a także acetanizol. On nadaje goździkom słodki, owocowy, orzechowy, podobny do wanilii zapach. Dobrze, teraz przechodzimy do części plakatu, w której zawarłam doświadczenie. No i przygotowując właśnie ten poster na konkurs, w mojej głowie pojawiło się pytanie, dlaczego podczas przeziębienia, kiedy mamy katar, dużo słabiej odczuwamy zapachy i smaki. Smaki. <laughs> I dlatego też wśród piętnastu osób przeprowadziłam doświadczenie, podczas którego musieli ocenić intensywność danej substancji zapachowej w skali od zera do dziesięciu. Podzieliłam go na dwie części. W próbie kontrolnej, czyli podczas tej pierwszej części, uczestnicy mieli zasłonięte oczy a jej zadaniem była ocena intensywności danej substancji smakowej w skali od zera do dziesięciu, mając pełny udział zmysłu smaku i węchu. Natomiast podczas tej drugiej części doświadczenia uczestnicy ponownie, jednak tym razem bez udziału zmysłu węchu, oceniali intensywność danej substancji smakowej w skali od zera do dziesięciu, dodatkowo próbując odgadnąć dany smak. Wyniki tego doświadczenia przedstawiłam w postaci tabeli. Jak mogą Państwo zauważyć, najbardziej, najbardziej różnił się tutaj wynik intensywności smaku maliny. W trakcie wykonywania doświadczenia zaobserwowałam, że uczestnicy, którzy nie mieli możliwości skorzystania ze zmysłu węchu, mieli trudności w ocenie intensywności smaku próbek. Można zauważyć, że wyniki zależą od charakterystyki substancji smakowej, na przykład od jej intensywności, od intensywności jej zapachu. Na podstawie przeprowadzonego doświadczenia wyciągnęłam pewnie, pewne wnioski. Zmysł węchu ma istotny wpływ na percepcję smaku. Uczestnicy, którzy nie mieli możliwości, nie mieli możliwości korzystania ze zmysłu węchu, mieli trudności w identyfikacji smaku zawartych w próbkach. Zmysł węchu pomaga w wyodrębnianiu i identyfikowaniu różnych składników smakowych w pożywieniu. Brak tego dostępu do zmysłu węchu wpływa na zdolność rozpoznawania i rozróżnienia smaków, szczególnie w przypadku próbek o różnorodnych smakach. Na koniec przygotowałam kilka ciekawostek, które wydały mi się interesujące. Jedna z nich nawiązuje bezpośrednio do doświadczenia, które przed chwilą omówiłam, a mianowicie węch w około osiemdziesięciu procentach decyduje o odczuwanym smaku. I właśnie dlatego, kiedy mamy katar, o wiele słabiej odczuwamy zapachy, znaczy smaki. Inną ciekawostką jest to, że zmysł węchu jest dziesięć tysięcy razy bardziej wrażliwy niż zmysł smaku. I mimo że ta wrażliwość jest większa, nie jesteśmy w stanie tak dokładnie identyfikować tych zapa- tych zapachów, ponieważ jest ich zdecydowanie za dużo. Ta różnorodność jest o wiele większa niż w przypadku zmysłu smaku. Następną ciekawostką jest to, że receptory wewnątrz nosa pozwalają rozpoznać od kilkuset do kilku tysięcy różnych zapachów i zazwyczaj podaje się, że jest to około dziesięć tysięcy. I ostatnią ciekawostką jest to, że substancje bezpieczne rozpoznajemy i przestajemy wyczuwać po około trzech do pięciu sekund, natomiast te szkodliwe i nieprzyjemne czujemy dużo dłużej, od dwudziestu do trzydziestu sekund. Jest to też związane z zjawiskiem akomodacji, czyli takim przyzwyczajaniem się do działającego bodźca.
po jakimś konkretnym okresie czasu. Dziękuję za możliwość przedstawienia mojego postera. Mam nadzieję, że się Państwu podobało.
Bardzo dziękuję za fascynującą prezentację. Mam nadzieję, że członkom jury ta prezentacja się podobała. Jeszcze raz, jeszcze raz dziękuję. Mnie zafascynowały, jak to chemika, kwestie oddziaływań różnego rodzaju, znaczy różnych enancjomerów z receptorami, właśnie to, że czujemy smak różnie, oczywiście w zależności od enancjomerów, no i właśnie też możliwości blokowania, blokowania i smaku, odczuwania pewnych smaków, czy odczuwania pewnych zapachów innymi, innymi związkami. Oczywiście tutaj powiązanie smaku i zapachu jest e, oczywiste. No ale zadam podobne pytanie jak, jak poprzedniczce. Jak pani sobie wyobraża możliwość posiadania takiego hiperwęchu przez, przez człowieka? Co by się z tym mogło wiązać?
Uważam, że byłoby to bardzo ciekawe doświadczenie, aczkolwiek mogłoby być też męczące, ponieważ dużo mocniej odczuwalibyśmy te zapachy, nie tylko te przyjemne, ale również te nieprzyjemne.
Mhm.
Jednak taki hiperwęch można by było wykorzystać w pracy, bo są takie zawody, w których wykorzystuje się właśnie zdolność rozpoznawania różnych substancji, na przykład przy produkcji perfum.
Mhm, oczywiście, oczywiście.